Możesz jechać, możesz jechać, tylko dole. Postaw, nie, postawmy go tak czy inaczej. No zaraz się powinno bez tego. Poczekaj. Jest tam okej, czy ci pomóc, żebyś... E, nie. Słuchaj, cofnij, cofnij, cofnij i... No. E, raczej nic się u mnie nie zmieni, jeśli chodzi o, o zmianę. Się ześlizgnie, tylko zejdź, bo tak to się... Konie są, tak nie pałujcie. O kurwa! O, o kurwa! Nie, no bo nie nabiłem azotem, no nie? Jedna taka... Nie wiem, z tego klejku. Nagrywam cały... Taki znalazłeś? Ładny motocykl leżał? Chuj, kurwa. Cały czas jest taki... I cię zawsze do tej kolejnej... Nikt ci tam nie pomoże, bo wiesz... Ale, ale dobrze było. Ale...